Dobra, żuczki moje drogie, samoobrona w czterdzieści sześć sekund. Przypominam, y, też y, zerknijcie na nagranie wprowadzające, tam będzie więcej, natomiast przypominam, jest w oparciu o, o, o sentencję Xaviera Messinga, psychologa, e, takiego praktycznego, który, od którego porad w praktyce zależało życie wielu, wielu ludzi, doradzał różnym agencjom i ludziom na całym świecie. I, i powieść czterdzieści sześć sekund jest jego debiutem literackim. Więcej o tym mówię w tamtym nagraniu, także zerknijcie. I na dzisiaj pierwsza sentencja to jest, e, jeśli jesteś słabszy, to nie masz wyjścia, musisz wygrać. No to idealnie opisuje całą sytuację samoobrony, obrony koniecznej, e, bo z reguły twoim, twoi, twoim napastnikiem, twój prywatny, oj, mój napastnik, e, osobą, która będzie cię napadać, będzie większa, większa i silniejsza i przy użyciu narzędzia. Takie są realia, tak? Jeśli przespałeś, przegapisz, czyli skoro i tak już doszło do napaści, no to siłą rzeczy będzie to atak z zaskoczenia w większości wypadków. osiemdziesiąt procent to napaść, atak na dystansie poniżej jednego metra. Nie da się nie być zaskoczoną, zaskoczonym yy, jako człowiek na tym dystansie. Um, więc raz, że dosłownie ktoś jest silniejszy, a dwa, jest na znacznie silniejszej pozycji. Eee, więc no, w tej sytuacji, żeby przetrwać, no, nie masz wyjścia, musisz to wygrać, musisz to wygrać. Czy słabszy może wygrać z silniejszym? Tak, tak, zarówno sporty walki, sporty walki, jak i e, historia konfliktów zbrojnych nieraz to pokazała, że słabsi wygrywali, bo siły to są jedno, ale nie wszystko da się przeliczyć matematycznie, wszystko porównać. Tu jest jeszcze ważna psychika, czyli e, twoja motywacja, twój upór. Jak masz dobrą motywację, to upór też będziesz miał. E, to są kolejne, e, to są kolejne rzeczy, e, ale też taktyka. Taktyka e, działania. Przestępcy mają dobrą taktykę, natomiast w zasadzie tylko jedną: zaatakować z zaskoczenia i zrobić co się da, tak? A, no my taktykę mamy jeszcze prostszą. Z, z, obronić, obronić się i wrócić do domu, także jeszcze jest mniej tych kroków. Wszystko zależy na, od naszej motywacji. No ale jak już wiemy, było wiele wojen, zresztą Wietnam, Afganistan, e, wiele, że tak najbardziej takie, że tak powiem, te szumne, szumne, o których no na pewno każdy słyszał, przynajmniej większość z Was. Jest jeszcze wiele innych w historii ludzkości konfliktów, w których słabszy przeciwnik mniejszymi siłami Zdołał wygrać, wygrać walkę czy wojnę nawet. Historia naszej husarii no jest idealnym przykładem. Wielokrotnie podejmowali w boju siły, które wie, wie, wielokrotnie przeważały liczebnością i odnosili zwycięstwo. Więc to jest do zrobienia. Natomiast użyte środki, metody no muszą być do tego adekwatne, także tu nie może być magicznych rozwiązań od mistrzów samoobrony, a tu wykręć jego rękę tak, a palec przesuń trzy centymetry w prawą stronę, w lewą, to wszystko jest bez znaczenia, bo w prawdziwej walce jest młyn. Jest młyn, naprawdę jest młyn. Przeżyłem to zarówno na ulicy, jak i w, w, na ringach, w klatkach. To jest młyn. Te centymetry, milimetry są nie do określenia. Są nie do określenia. Także najważniejsza lekcja z tego, pomimo tego, że będziesz słabszy, możesz wygrać. Możesz, jesteś w stanie. A poza tym musisz. Musisz wygrać. Musisz wygrać, bo musisz wrócić do rodziny, do domu, musisz o nich zadbać, tak? Czy obojętnie, czy jesteś mężczyzną, czy kobietą. Tu kobiety mają duży, duże opory przed skrzywdzeniem kogoś. To nie leży w ich naturze. Natomiast, yy, drogie panie, pamiętajcie, że napaść na was nie jest napaścią na was. Tak naprawdę. Tak naprawdę to jest napaść na wasze dzieci. Jak wasze dzieci, co z nimi będzie, jeśli stracą matkę? Tak? To krzywdzi je bezpośrednio. E, więc ta napaść na was jest de facto na, napaścią na wasze dzieci, na ich bezpieczeństwo, na ich zdrowie, e, zwłaszcza psychiczne, więc tego musicie bronić. Tego musicie bronić. Tu oczywiście bolączką szkolenia dla kobiet w zakresie samoobrony jest jego nieadekwatność. No niestety lansuje się szeroko rozwiązania, które są odpowiednie dla mężczyzn, dla kobiet, kobiet są nieskuteczne, czy rzadko bywają skuteczne. No i potem są z tym, potem są z tym problemy w sytuacji, tak? Dlatego przy tej okazji zapraszam na, na moje szkolenia. Na moje szkolenia, tam się dowiecie, jak, jakie, jakiego podejścia do problemu <laughs> używać, aby problem nie był problemem.
Więc to jest kolejna rzecz, oczywiście to dotyczy też mężczyzn, tak? Zaakcentowałem tu kobiety dla, z racji większych oporów przed użyciem przemocy fizycznej, dla obrony siebie, siebie czy swojej, swojej, przez przedłużenie swojej rodziny. Mężczyźni mają mniejsze, ale tak, panowie, was też dotyczy, to nie jest atak na was, to jest atak na waszą rodzinę. Kto zapewni byt twojej rodzinie? Kto, jak nie ty? Tak? To jest element tej motywacji, tego nastawienia, jaką trzeba mieć, jaką trzeba sobie przepracować w głowie przed starciem, nie w trakcie. W trakcie macie być gotowi, macie być maszyną. Przed, przed musicie sobie pewne rzeczy w głowie rozpracować, bo każda sytuacja, o tym jest inne nagranie, ma trzy aspekty, które trzeba brać pod uwagę. Yy, także aspekt taktyczny, czysto tutaj, czyli co, co i jak mam zrobić, ale też aspekt moralny, na co jesteś gotowy, by to zrobić, by wrócić do domu, by wygrać starcie, bo czasami może się zdarzyć, że będzie trzeba zrobić bardzo, bardzo, bardzo lepkie, mokre i brzydko pachnące rzeczy, żeby do domu wrócić. No i aspekt prawny, trzeba znać aspekty prawne użycia przemocy w swojej obronie, czyli obrony koniecznej. O tym też mówię na szkoleniach. Niestety to jest kolejna bolączka szkoleń samoobrony. Złapię cię tak, robisz tu, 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 skręcasz mu kark, tak i spoko. I nawet jeśli to zadziała, bo <laughs> bardzo często nie zadziała, nawet gdyby się zdarzyło, że to zadziała, to i tak stracicie życie. Tylko że w więzieniu. Więc jest bardzo wiele rzeczy. Bardzo wiele rzeczy. Natomiast zapamiętajcie, że jeśli jesteście słabsi, to nie macie wyjścia. Musicie wygrać. Rośnijcie w siłę i bawcie się dobrze.